Hala jest jak żona. Nie każda utrzymuje się sama. Ludzie budują hale stalowe z myślą szybko, tanio, bezproblemowo. No i mają rację. Prawie. Bo mało kto mówi o tym, co dzieje się po odbiorze hali. Wiecie, jak z dzieckiem. Fajnie, że się urodziło, ale teraz trzeba je nakarmić, ubrać i płacić za przedszkole. Dziś powiem, ile kosztuje utrzymanie hali stalowej rocznie, ale tak po ludzku. Punkt pierwszy. Prąd. Pierwszy koszt – elektryka. Prąd. Święta trójca przedsiębiorców. Światło, gniazdka i faktura od energetyki. Nie wiem, czy słyszałeś, ale hala stalowa bez prądu to po prostu większy, cieplejszy namiot. Oświetlenie, maszyny, bramy, czajniki. Przeciętnie od pięciuset do dwóch tysięcy złotych miesięcznie, co daje nam od sześciu do dwudziestu czterech tysięcy złotych rocznie. Oczywiście można ciąć koszty, na przykład świeczki. Romantycznie, tylko B H P trochę protestuje. A tak na poważnie, L E D super, fotowoltaika jeszcze lepiej. Ale jak masz lampy z P R L u i maszynę, co startuje jak odrzutowiec, to sorry, rachunki będą jak rata za mieszkanie w dwudziestym pierwszym roku. Punkt drugi. Ogrzewanie. Ogrzewanie hali to temat, który dzieli ludzi bardziej niż polityka przy świątecznym stole. Jeśli twoja hala ma być magazynem dla opon, to ogrzewanie możesz sobie darować. Ale jeśli masz ludzi, masz maszyny, musisz mieć ciepło. Albo musisz mieć zahartowanych pracowników w Syberii. Jedno z dwóch. Magazyn nieogrzewany? Spokój. Hala produkcyjna z ludźmi w środku od piętnastu do dwudziestu pięciu tysięcy złotych rocznie, zależnie od systemu. Punkt trzeci. Konserwacja i przeglądy. Niektórzy myślą, że hala stalowa po montażu sama się konserwuje. No niestety, to nie Transformers, a przynajmniej nie taki, który sam się naprawia. Przeglądy. Dach, bramy, drzwi, śruby. Od tysiąca do dwóch tysięcy złotych. Naprawy awaryjne? Różnie. Ale zakładaj rezerwę pomiędzy dwa a pięć tysięcy, bo awarie przychodzą niespodziewanie. Punkt czwarty. Ubezpieczenie i monitoring. W Polsce są dwie pewne rzeczy. Podatki i to, że kamery przestaną działać wtedy, kiedy coś się stanie. Alarmy, monitoring to koszt w granicy tysiąc do czterech tysięcy złotych rocznie. Ubezpieczenie od tysiąca do trzech tysięcy złotych, zależnie od wartości hali oraz jej lokalizacji. Punkt piąty. Teren. Czy Twoja hala robi wrażenie też z zewnątrz, czy tylko w Excelu? Z zewnątrz hala to wizytówka, więc jak masz trawę po pas i błoto po kolana, to klient myśli, że to obóz przetrwania, a nie firma. Koszenie, odśnieżanie, sprzątanie to koszt pomiędzy tysiąc a trzy tysiące złotych rocznie. Można samemu, ale czy na pewno warto? Jak lubisz soboty z kosiarką, to szanuję.
Każdy koszt jest inwestycją. Pytanie, czy zwraca ci się w komforcie pracy i w wydajności. Jak widzicie, nie są to pieniądze z kosmosu, ale też nie jest to abonament z Netflixa. Więc jak planujesz halę, planuj z głową. A jak wygląda utrzymanie waszych hal? Jest to więcej czy mniej niż na moim przykładzie? Dajcie znać w komentarzu. A tymczasem zapraszam do poprzednich filmów.